Zaczniemy od definicji. Grupa Bilderberg albo Klub Bilderberg to międzynarodowe stowarzyszenie wpływowych osób ze świata polityki i gospodarki. Spotkania grupy odbywają się raz do roku i trwają najczęściej trzy dni. Podczas nich omawiane są najważniejsze w danym czasie dla świata sprawy dotyczące bezpieczeństwa, polityki i gospodarki. Tak wygląda definicja. Wiadomo, że nie ma listy stałych członków, podobno biorą w spotkaniach udział najbardziej wpływowi ludzie tego świata i ci nie zdradzają tematów rozmów. Choć na miejscu są dziennikarze, to nie wolno im zdawać relacji z przebiegu spotkania. Na spotkanie zapraszani są nieliczni, a i ci muszą złożyć obietnicę dyskrecji, wskutek czego nie zdają relacji z przebiegu ani treści rozmów. Spotkania grupy zwykle otoczone są tajemnicą, ta z kolei przez lata przyczyniała się do powstawania najrozmaitszych teorii spiskowych, w świetle których grupa miała być nieformalnym, światowym rządem wprowadzającym rozwiązania ekonomiczno-polityczne sprzeczną z wolą społeczeństwa. Członków ugrupowania natomiast porównywano do masonerii lub kontynuatorami idei zakonu iluminatów. W dwa tysiące trzynastym roku grupa po raz pierwszy w historii zdecydowała o ujawnieniu programu spotkania. Rozmawiano wówczas o przemianach na Bliskim Wschodzie, wojnach w cyberprzestrzeni oraz tak zwanego big data, sprawach związanych z analizą ogromnych, szybko zmieniających się zbiorów danych. Polacy w spotkaniach grupy uczestniczą od lat. Ostatnimi czasy zjawiają się tam pani Anna Applebaum wraz z mężem skądinąd nam znanym Radosławem Sikorskim. Zainteresowani odmawiają jakiegokolwiek komentarza w sprawie grupy Bilderberg. Albo nie mają nic do powiedzenia, albo nie odpisują na maile, albo odmawiają komentarza. Zapytany w dwa tysiące siódmym roku przez dziennikarzy B B C o sens tych spotkań, wieloletni przewodniczący konferencji Etienne Davignon stwierdził, że Bilderberg nie odbywa się po to, by dojść do jakichś wniosków. Nie starają się odpowiedzieć na pytanie, co powinni zrobić. Każdy z nich po spotkaniach wyjeżdża z własnymi przemyśleniami i świadomością tego, jak bardzo jesteśmy różni. Nad bezpieczeństwem czuwa cała plejada spec służb z całego świata, chociażby C I A, S A S czy Mossad, aż kipi od agentów z całego świata. Niektórzy porównują syndykat z filmu Spectre z Jamesem Bondem do grupy Bilderberg. Wśród regularnych gości jest około stu dziesięciu osób, takich jak Rothschildowie, Rockefellerowie, George Soros, koronowane głowy Europy, bankierzy, szefowie międzynarodowych korporacji i wysokiego szczebla rządowi oficjele z Europy, Północnej Ameryki i Azji. Co roku zapraszanych jest kilka nowych osób i jeśli okażą się użyteczne, zapraszane są na kolejne zjazdy. Jeśli nie, to są zapominane i więcej już się nie pojawiają. Korzenie grupy sięgają setek lat wstecz, kiedy to międzynarodowi bankierzy w sposób niejawny manipulowali ekonomiami krajów, by się bogacić. Rothschildowie z Wielkiej Brytanii i Europy spotykali się niejawnie z innymi finansistami od wieków, podobnie jak Rockefeller w Ameryce. Jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Międzynarodowa finansjera zdecydowała, że świat stał się zbyt mały i że ich interesy przenikają się zbyt często. W związku z tym istnieje potrzeba organizowania regularnych corocznych spotkań. Tego też roku za sprawą między innymi pracy Polaka i brytyjskiego agenta Józefa Retingera elity świata zachodu spotkały się po raz pierwszy w hotelu Bilderberg w Holandii, obierając dla siebie nazwę grupy Bilderberg. Od tego czasu corocznie spotykają się za zamkniętymi drzwiami, kordonami ochroniarzy i policji. Wiadomo, że grupa ma wpływy w największych organizacjach światowych, w Światowej Organizacji Handlu, w Banku Federalnym Stanów Zjednoczonych, Banku Światowym, Goldman Sachs, Departamencie Obrony U S A czy C I A. Dla przykładu prezydenci U S A, tacy jak Jerry Ford czy Bill Clinton, należeli do grupy Bilderberg. Z Polski na konferencji grupy wyjeżdżali między innymi były minister finansów Jacek Rostowski i Andrzej Olechowski, a blisko grupy są Marek Belka, Leszek Balcerowicz, Jan Krzysztof Bielecki, Jerzy Buzek, Danuta Hübner, Aleksander Kwaśniewski, Dariusz Rosati, Radosław Sikorski i inni. A mamy prawo podejrzewać, że mnóstwo wydarzeń na świecie z ostatnich lat było ustanowionych właśnie na spotkaniach grupy Bilderberg. The Washington Post podał, że David Rockefeller i Henry Kissinger, główni członkowie grupy Bilderberg, spotkali się z Michaiłem Gorbaczowem, głową Związku Sowieckiego, na którym to spotkaniu umówiono się, że w zamian za pomoc finansową dla Związku i przede wszystkim Polski muszą zostać zorganizowane w Polsce wolne wybory do władz krajowych z zarezerwowanymi z góry trzydziestoma procentami miejsc w Sejmie dla dotychczas rządzącej partii P Z P R i kolejnymi trzydziestoma procentami miejsc dla Z S L. Od tego momentu polskiej historii nastąpił potężny ruch organizowania prywatnych, pod kontrolą bezpieki, firm dla kontroli przyszłego handlu i finansów, jak również miały miejsce późniejsze ustalenia i dogadywanie się z Solidarnością co do rzeczy z góry ustalonych na najwyższym szczeblu na Kremlu i Waszyngtonie. Jednym słowem, przemiany i upadek komunistycznego bloku były teatrem dla mas, do którego scenariusz napisali członkowie grupy Bilderberg. W tym czasie, w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć, grupa Bilderberg naciskała na polityków w U S A, by podnieśli podatki o sto osiem miliardów, by dostępne były pieniądze dla ratowania krajów trzeciego świata i krajów komunistycznych. Rosja w zamian za przeprowadzone zmiany polityczne miała dostać przynajmniej siedemnaście wielomiliardowych projektów joint venture z udziałem zachodniego kapitału, technologii i know-how, samemu dostarczając jedynie siłę roboczą. Z tych inwestycji ocenianych przez Bank Światowy na dwa przecinek trzy biliony dolarów powstała między innymi nowoczesna infrastruktura wydobycia ropy i gazu, która pozwoliła obecnej Rosji na kontrolę polityki energetycznej Europy.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku naciski grupy spowodowały obalenie rządów Margaret Thatcher, jak to określano, za blokowanie ekspansji Unii Europejskiej, za jej niechęć do oddania suwerenności do Unii Europejskiej zastąpił ją John Major, człowiek Bilderbergów. Podobnie grupa odpowiedzialna jest za stworzenie Unii Europejskiej i jej waluty euro, co potwierdził w dwa tysiące dziesiątym roku przewodniczący grupy Bilderberg Etienne Davignon. Wraz z początkiem lat dziewięćdziesiątych grupa uruchomiła jeden z najważniejszych projektów, czyli walkę z globalnym ociepleniem. Proces ten odbywa się między innymi poprzez wojnę ze zdefiniowanym na nowo przez Klub Rzymski zagrożeniem ekologicznym i zaproponowaną w raporcie Komisji Trójstronnej polityką wymuszania pieniędzy z budżetów państw na walkę z globalnym ociepleniem. Kiedy bezpieczeństwo krajów jest zagrożone militarnie, kraje od razu szykują wszystkie zasoby. To samo powinno być zrobione z globalną wojną dla ratowania środowiska, stwierdzał raport. Polityka ta została wzmocniona przez kolejne konferencje i globalne dokumenty, Kartę Ziemi i Agendę dwadzieścia jeden, które stały się podstawą do największego w historii świata transferu majątku z krajów Zachodu na resztę świata, oczywiście za pośrednictwem O N Z i zainteresowanej grupy. Nie są to jednak jedyne działania grupy, której cele sięgają znacznie dalej. Natomiast tylko z tych przykładów widzimy wyraźnie, jak działa grupa Bilderberg. Szare eminencje powiązane z grupą podejmujących w krajach narodowych decyzje warte miliardy, jeśli nie biliony dolarów, bez wiedzy obywateli, poza transparentnymi, demokratycznymi ramami funkcjonowania państw, o których ciągle słyszymy przecież w mediach. Grupa udowadnia, że demokracja jest martwa, jest teatrem dla nieświadomych, uśpionych mas. Polska w ostatnich dziesięcioleciach przeszła przemiany zaprojektowane przez grupę, z czego nie tylko ludzie na ulicy nie zdają sobie sprawy, ale nawet większość polityków. Wokoło organizacji narosło dość sporo mitów. Przy tak limitowanej ilości przecieków na przestrzeni dekad to wiadomo, że mnóstwo teorii spiskowych się pojawia. Te zostały celowo pominięte w tym filmie. Ufam, że jest mnóstwo materiałów w internecie na ten temat. Trudno dziwić się ludziom, że są zaniepokojeni działaniami towarzystwa niejawnego, tajnego i nieoficjalnego. Szczególnie jeśli uwzględnimy, że jednym z inicjatorów powstania grupy był wspomniany już wcześniej Józef Retinger. Józef Hieronim Retinger. W internecie aż roi się od informacji na jego temat. Co rusz można przeczytać, że jest jednym z ojców Unii Europejskiej. Był sekretarzem grupy Bilderberg, czy najbliższym doradcą Władysława Sikorskiego. Człowiek o wielu twarzach, który stworzył światowy rząd. Szara eminencja emigracji, czy nawet kuzynek diabła. Nawet na demotywatorach można znaleźć jego zdjęcie z podpisem boli, gdy się okazuje, że założycielem najbrutalniejszego gangu na świecie jest właśnie Polak. Wszystkich, którzy kiedykolwiek zetknęli się z Retingerem, zdumiewały jego znajomości. Wydawało się, że zna niemal wszystkich możnych, Wpływowych i wybitnych tego świata, którzy nieraz wyciągali go z kłopotów finansowych, ale wspierali jego pomysły i akcje, a nawet słuchały porad. Zawsze działał w cieniu, nieformalnie, nigdy nie przyjął propozycji posady, a nadarzały mu się możliwości finansowo bajeczne. Unikał rozgłosu. Podczas drugiej wojny światowej odmówił przyjęcia orderu Virtuti Militari, którym wódz naczelny generał Władysław Sikorski chciał uhonorować jego zasługi przy ewakuacji wojsk polskich z rozbitej przez Wehrmacht Francji. Gdy Sikorski mimo to postanowił wręczyć mu order podstępem podczas dekoracji grupy polskich oficerów, Retinger, gdy tylko się dowiedział o tym od generała w samochodzie wiozącym ich obu na tę uroczystość, oburzony wyskoczył na najbliższym skrzyżowaniu i wrócił do domu na piechotę. Wrześniową klęskę Polski i obojętność aliantów przewidywał Retinger już pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Gdy tylko Sikorski został na emigracji we Francji premierem, natychmiast mianował Retingera radcą w prezydium Rady Ministrów. Był najbardziej zaufanym doradcą i tłumaczem Sikorskiego. Towarzyszył mu jak cień. W czerwcu czterdziestego trzeciego roku nie znalazł się w samolocie, którym generał Sikorski leciał do Iraku. Na wieść o katastrofie i śmierci Sikorskiego Retinger poleciał do Gibraltaru. Zanim jednak wystartował, Churchill zaprosił go na rozmowę o sytuacji Polaków po jego śmierci. Retinger był pierwszym z Polaków, z którym po nadejściu wiadomości o katastrofie rozmawiał brytyjski premier. Po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym Retinger ze swymi przyjaciółmi ze świata polityki założył w Brukseli Niezależną Ligę Współpracy Ekonomicznej. Dwa lata przekonywał przywódców państw demokratycznych do idei wspólnej Europy i wygładzał różnice poglądów. Ukoronowaniem tych wysiłków był Kongres Europejski w Hadze w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. Wśród ponad ośmiuset delegatów znalazło się osiemnastu byłych premierów i dwudziestu ośmiu byłych szefów M S Z. Kongres zapoczątkował stopniowe jednoczenie się demokratycznych krajów europejskich. Najwięcej jednak emocji pojawia się przy jego ostatniej inicjatywie – grupie Bilderberg. Obserwując tuż po wojnie nieporozumienia między Europą i U S A, często zręcznie rozgrywane przez Kreml, Retinger doszedł do wniosku, że dla utrzymania spoistości Zachodu konieczne jest stworzenie klubu najwybitniejszych osobistości świata polityki, gospodarki, kultury z obu stron Atlantyku, w którym dyskretnie, w nieformalnej atmosferze omawiano by i rozwiązywano najważniejsze kwestie sporne. Wykorzystał wszystkie swoje kontakty i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku sześćdziesiąt osobistości z całej Europy oraz dwudziestu gości ze Stanów spotkało się w hotelu Bilderberg koło Arnhem w Holandii. Można powiedzieć, że Polak poprowadził Europę w dwudziesty pierwszy wiek. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok. Pamiętajcie, dłużej troszeczkę obejrzyjcie reklamy, żeby bardziej wesprzeć kanał. A my się widzimy przy okazji następnego filmu. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.
The middle of the night.